Just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see?
Hej, cześć i czołem, z tej strony Mefistofeles.pl i...
Chwila 7.3.
Cześć, witajcie w kolejnym materiale z Battlefielda trójeczki. Dzisiaj gramy sobie zespołowy deathmatch.
Tak.
Tak, zespołowy na mapie Grand Bazaar, tak, czyli Wielki Bazar.
Wielki.
Nie jest to moja ulubiona mapka, co prawda, no ale może być.
I w końcu udało nam się rozwiązać problem z Need for Speedem. Tylko że ja muszę zaczynać od początku. Praktycznie.
Wiesz co, szczerze, nie nazwałbym tego jako rozwiązanie problemu raczej.
Ale chociaż już mogę grać.
Oż ty, uważaj, uważaj.
Wiem. Kurczę, sobie zmienię broń. Może tak. Scar L.
Nie, mi to AK całkiem Jezu, AK, AUG całkiem pasuje, wiesz.
Spoko. Nie uwierzycie, co się stało. Mi nowy Black Ops się podoba. I planuję go kupić. Najpóźniej w styczniu.
A ja szczerze jeszcze nie wiem. No, co to było?
A czemu ja mam 320? Miałem sobie wziąć apteczkę.
Dobra, niech będzie to AUG dalej.
Nie podniosę cię niestety.
No nie, no kurde, niemożliwe.
Zaś cię zabili?
No ale już gościa miałem, skąd to wiedział, że ja tam idę? Mogłem sobie darta wziąć. Bo mam podczepionego.
Na zabicie wroga.
O nie, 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 ja się tak bawić nie będę.
A dobra, widzę, gdzie jesteś.
O, to jakiś gościu kampi. Nie powiem, że nie, nawet fajną miejscówkę ma.
Ach, snajper.
Czekaj, czekaj chwilę, sorry. Sorry ludzie. Siemka. Dobra, już jestem.
Kto to? Jeśli można wiedzieć.
Brat przyszedł na chatę.
Dobra, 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 tu...
Uwaga, to jest taki początkujący snajper. A,
Początkujący, czyli że nie ogarnia. Ja tam widzę dwóch.
a kolejny.
Ach. Aha, wszystkich dwóch. Wszystkich, Jezu, dwóch. Pocisnąłem razem.
Super, teraz żałuję. Dobra, apteczkę sobie rzuciłem, więc znowu mogę zapisać.
O, nie, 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 M9 latarka. Czekajcie, czekajcie tylko chwilę, ZW. Sorry.
Dobrze ci idzie, no. Okej. Przesuwamy się powoli. Jest tam kto? Oby nie. Spokojnie jak na wojnie.
<laughs> Dobra, już jestem, sorry ludzie, sorry. Jestem, jesteś? Przegrywamy, widzisz?
Jestem, jestem, jestem. Czekaj, będzie kosa.
Dobra, dwóch.
A, zobaczył mnie!
Aha, ha, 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 ha. A ja tu teraz wcisnę kosę, nie, teraz będzie moja kosa. Moja, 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 moja. Kosa! Mhm.
A nie trafiłem. A trzeba było strzelać. No ej, co ten snajper się na mnie tak wziął?
Oż ty, ach, tu był jednak.
Przydałby się jakiś znacznik odrodzeń.
Oj, przydałby się, no ale ja gram medykiem, ty grasz medykiem i lipa. <laughs>
A drużyna zablokowano.
Patrz, patrz, tu widziałem, jak jakiś biegnie. Gdzie oni w ogóle? Tu ktoś, tu na dachu jest.
A zabiłem mściciel.
No, lol, gościu, nie mogłeś go szybciej z noża wziąć? Sorry.
Ja go nie wziąłem z noża.
Aha, dobra. To ktoś inny to był.
Ale zginąłem. AUG grasz?
Ta, wiesz co, bardzo mi się ta pukawka...
A, lak! Kurczę.
Bardzo mi się spodobała ta pukaweczka. Wiesz co, ma stosunkowo nieduży odrzut.
Kurczę, nie udało.
Kurde, nie wrzuciłem dobrze granata, masz teraz.
Wiem, muszę uciekać przed twoim granatem. Albo to nie był twój, nie wiem. Chyba nie.
Zabicie wroga.
No nie, wziął mnie z ACB, no kurczę mol. Gdybym szybciej w niego trafił.
A, nie podniosłem, trudno.
Nie lubię tego, jak ktoś mnie z noża bierze.
Ale sam lubisz zabijać ludzi z noża.
Co prawda, ty pierwszy jestem.
Pierwszy, uuu. Ej no. A, z noża wziąłem!
To mamy po jeden. Ja wziąłem jednego z noża, ty jednego z noża. I mamy dwóch, nie?
A, zabił mnie.
Dobra.
Jakiś. Czemu ja zawsze patrzę, jak mi idzie? Tobie idzie dobrze, ale...
No nie!
U,
Ach, ten jest dobry. Niby 30 level. Ha, bo nie miał żadnego celownika, no.
A, dwóch zabiłem.
Co ty tak dużo w niego wpakowałeś? Ej, uważaj, z tyłu! Dobra. Gdzie ja tu się zrespiłem? Ciekawie. O, obok ciebie. Czekaj, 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 czekaj. Idę, idę, idę. Idę, widzę, jak biegniesz.
Ja...
Weź go pociśnij tam, ten co strzela, co go na mapie było widać. Pocisnąłeś?
Kurde, nie zabiłem. Tam dwóch było. Do dwóch strzelałem, żadnego nie zabiłem.
Powiedz mi ciekawie, z takiej ciekawości, czym ty grasz?
Gram z Karem L.
Aha.
I żałuję, że nie wziąłem AEK. Tak jak grałem na początku.
Aj, ale też go zabiłem, dobra, on też mnie trafił, ale jak...
A, zabicie wroga. Statystyki ciągle jeszcze nie są pozytywne, ale...
A ja mam całkiem, mnie się tam podobają. Co prawda, nie wymiatam jakoś super i nigdy nie będę wymiatać, no ale...
BF3 to była moja pierwsza gra na kompa, taka jakaś lepsza niż Minecraft.
No nie trafiłem! Przecież trafiłem w niego, no. Z darta.
Bo wcześniej grałem tylko na konsoli PlayStation 2.
Ty uważaj, bo tu u góry jest. Dobra.
Zabiłem kogoś.
No, zabiłeś tego u góry, uważaj, tam z boku idzie. Z boku. Dobra, ładnie go pocisnąłeś. Czy ktoś inny, nie wiem.
Nie, to nie ja. Kurde, żyjesz?
Teraz to już tak.
Wejdź na górę szybko, tam jest snajper. Tam 9.
Nie, tu inny wziął. Inny mnie wziął, tak to nazwijmy.
A coś z tyłu? Czy to... Podnieś, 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 podnieś. Dzięki.
Gdzie on jest, ten gościu?
Spróbuję. A, wyszedł. Uważaj. I podnieś, jak możesz. Ej,
Oho, obydwóch nas pocisnął.
z czym on gra?
PP 2000.
PP2000.
Pa, wtopimy. O nie, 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 nie. Nagramy dwie? Dwie rozgrywki nagramy, nie?
Nagramy dwie. Może druga będzie lepsza.
Właśnie, może nam coś lepszego wyjdzie i może będzie, sorry, lepsza mapa.
Tak.
Ta mi jakoś nie podchodzi gdzieś super do gustu. Tiririri. Uważaj, tu jest.
Ale zabiję wroga, jestem 320 chociaż.
Lol, snajpera ściągnąłem, który do mnie celował.
Ej, no odrodziłem się już gościu z AUG. W następnym odcinku ja zagram z AUG na pewno. Bo trochę nie chce mi się grać peczęgiem po raz tysięczny.
No, ja też się odrodziłem i gościu z 870 mnie wziął. No co to miało w ogóle znaczyć? Nadal tego w BF3 nie poprawili.
Kolejna osoba zabita.
I dobrze. Prawda, już ich nie dogonimy, no ale...
Nie dogonimy, ale zawsze lepsze staty już będą.
O, widzę, że cię ktoś pocisnął.
Snajperzy. Na tej mapie jest dużo snajperów i...
Oj, co prawda, to prawda.
A ponieważ to jest hardcore...
To, no, to snajperki na jeden strzał ściągają.
A zabili. No, niestety. Okej. Tobie lepiej poszło niż mi.
Szczerze powiem, że nie wiem. Średnio mi się grało.
Mapa trochę niefajna. To może opowiedz, jakie coś o grach, jakie planujesz kupić, czy coś.
No to tak, na bank to będzie Euro Truck Simulator 2. No teraz mnie zainteresowałeś tym Black Opsem. Też o tym pomyślę.
Ja na pewno Black Ops.
Co ja sobie tutaj, no Battlefielda 4, no mam, znaczy tą betę będę miał, nie, bo tam kupiłem tą Medal of Honor limitowaną edycję, to będę mieć betę Battlefielda 4, to na pewno to będę też wrzucać. No i jak mi się spodoba ten Battlefield 4, no to też sobie go kupię.
Ja czwórkę będę na pewno preordera, ale to najwcześniej za rok, więc o takich to jeszcze nie myślę.
No, ale wiesz co, przydałoby się coś jednak wrzucić z tego, no, Jak to się nazywa? Need for Speed, jak on ta sama mapa, no świetnie. Need for Speed, ale jak będziemy jeździć razem, a to na razie mamy taki błąd, że tak jak gra nam chodzi, bo dzwoniliśmy do EA i się na nich wydarliśmy, że tak to nazwę, wydarłem się na nich, bo dzwoniłem do nich 3 razy i dopiero po trzecim razie mi grę mogli naprawić.
Też dzwoniłem 3 razy dzisiaj. Na szczęście się udało.
Oj! Dobra.
O, kurze jajo gra.
Nie gadaj.
O, tak,
Czemu? A mi tak ładnie tutaj szło.
trzeba mu...
I on mnie teraz będzie...
Odblokujemy mu drużynę, niech nas dołączy.
Amazing jump.
Haj, zabili mnie, to odblokuję mu tą drużynę. Napisz mu, żeby do nas doszedł.
Czekaj.
W kolejnym odcinku wcisnął się kurze jajo.
Oj, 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 co to tutaj się...
Ale na szczęście dzisiaj jest z nami w drużynie, znaczy w zespole. Więc...
Gdzie oni są, bo na razie...
Zaś ten sam. Też giniesz? Ło.
Aj.
Widzę, że ty mordujesz.
Coś za coś. No w miarę mi dzisiaj idzie, wiesz co?
A mi tak laguje teraz. Następnym razem, nie wiem, może odpalę Skype'a w komórce.
Aj, wiedziałem.
Nie, 3 razy z tego samego.
Ale to cię nie nagra na frapsie. U mnie cię tylko nagra.
No.
Dobra, idę do tego Moliera, czy jak on tam miał. Nie pamiętam.
Ej. On miał być mój gracz strzelbą?
Dobra. Nie. To była M26. Radyjko słyszę.
No. Mógłbyś go zostawić dla mnie. Widzę, że Ej! No i oczywiście ja...
No nie! 870. Ja tu się zajmuję, żeby mu czujnik rozwalić.
Ej, wiesz co?
Co jest, tylko ja w tej drużynie gram? Ja zabiłem 9 i nasza drużyna ma 9. Co? Przecież zabiłeś 4, no o co chodzi?
O, jest, zabiłem w końcu kogoś.
A i latarka. Famasik, famasik, fajna pukawka.
No ale mi tak źle idzie, nie? Co się dzieje? Głupie lagi. O kurze, ja już jest.
O, jest z nami, jak miło.
Jest na tyle miły, że dał...
Też nie.
Zaraz nagrywam. Połóż po prostu.
Nie no, jak ja to lubię, jak ja nagrywam, a ktoś wchodzi do pokoju. To jest po prostu świetna sprawa.
A najciekawiej jest wtedy, kiedy to tata. A zabiłem go, z M320.
Dawaj, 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 nie przestawaj, dawaj, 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 dawaj. Uważaj, bo tu widzę klientów.
Aj, famas, famas, famas. Znaczy, o, ktoś mnie pod...
No nie. Co? Pierwszy level mnie zabił!
O nie.
Nie, tak to mi się bawić nie będziemy.
Kurczę, jajo ma ten, moją broń, a ja mam broń od niego.
Czym on gra? M45, nie?
Nie, tak, ale on gra teraz medykiem, a ja snajperem. Bo się ze mną zamienił i mnie podniósł.
Coś za coś, nie? Dobra.
Tylko że akurat on nie grał moją ulubioną bronią. Ale mnie zabili. Nie, zaś ten, co jest?
Tam są młotki, podniesie cię.
Czemu mnie żeś podniósł?
Dobra.
Chcę w końcu grać czymś, czym z kogoś zabiję. I tak podziwiam kurze jajo, że tym czymś potrafi grać.
Nie no, bez jaj, dla mnie. Ja bym tam większego problemu nie widział. Znaczy tam na M45 chyba 300 kili mam, czy coś koło tego, nie wiem. Znaczy, wiesz, długo nią grałem, dopóki M98B nie odblokowałem.
Okej. Widzę, że gram tym, co lubię, już bo zabiłem jakiegoś snajpera. Widzę, że znacznik mamy. I co jeszcze? Mawa. Dobrze wiedzieć.
Widzę, że biegam po mapie i nikogo nie umiem znaleźć.
Ale...
Dużo jest tych przeciwników. Dwóch.
Nie, dwóch.
No ludzie.
I jeszcze...
Jeden lata mawem.
Jak chcesz, gościu, gdzie jesteś, to będzie kosa. Gdzie on jest? Tu.
Nie, ale chciałbym się dowiedzieć. Widzę gościa. Ale
No przecież wziąłem sobie tego. Darta. Powinienem go z darta zabić.
ich jest dwóch. Kurczę, no.
Kurczę, no trochę ich mało.
Taka gra nie ma za bardzo sensu.
No dokładnie. No dobra, ale pograjmy już. O, patrz, jakiś mnie zabił.
Może... A ja zabiję go.
No i fajnie. I gitarka.
Korzystając z okazji, może jakieś informacje o kanale czy coś, bo przeciwników jakoś nie...
No, brakuje.
Ej, jak on mnie zabił? Biorę swoją ulubioną broń na snajperze i
Jaką?
M98B. Wcześniej to był L96, ale już za długo grałem M98B i już nie umiem do L96 powrócić jakoś.
Dobra, ja obydwóch pocisnąłem. Ale chyba ich więcej, bo dwóch ich od razu na jeden raz pocisnąłem.
Lepiej mi się jeszcze... Ładnie.
No. Tam ich znowu słyszę.
Miałem jedno takie fajne miejsce, ale jak jest tutaj 64 osoby.
Gdzie?
Ona... Pokażę ci. Akurat to było na tą rundę daną. Bo tam się wszyscy ukrywali, więc... Miejsce jest świetne, ale no... Ej, jesteś? Nie macie.
Jestem, no co ty?
Przenieśli cię do jednej drużyny.
Dobra, sam się przeniosłem, bo rozgrywka nie miała sensu, sorry. Ale teraz bynajmniej jest 3 na 3, czy coś koło tego.
4 na 3. Czyli teraz jest już trudniej.
Noż ty kurze, ja mnie pocisnął, nie! Nie, nie, nie lubię go za to. No.
A co miał robić?
Dobra.
A ja nie lubię ciebie za to.
<laughs> Sorry, no. No nie, kurze jajo, ty gnoju. <laughs> Sorry. A już do niego celowałem, już do niego celowałem normalnie.
Zaś? Ale to jest kurze jajo, on. On jest po prostu świetny.
No.
Miło mi, zabiłem kurze jajo.
A jakiś gościu do ciebie strzelał? Z latarką grasz?
Nie.
Dobra, to nie ty.
Kurde, chciałem, już do ciebie strzelałem.
Ale właśnie strzelałem do jakiegoś gościa i myślałem, że to ty. Się cieszyłem. A zabiłem jakiegoś gosteczka.
Macie tu znacznik? Nie, nie macie. Jeszcze to wygramy.
Gdzie jesteś? W ogóle?
<laughs> Chciałbyś. O nie, ty gnoju.
Tutaj tak myślę. No. Znalazłem cię.
Ale mnie podniósł ktoś. No. Jak ja mogłem wejść i ciebie nie zauważyć?
Nie, bo przez przypadek się przesunąłem i patrzę i twoja głowa była pod lufą, więc jeden strzał i nie miałeś szans z peczęgiem. A mi coraz lepiej idzie. A i tak słabo.
Kurczę, nie zdążyłem, no ale miałem laga. No ani jednego nie zabiłem.
Zabiję... Kurze jajo cię zabił?
No.
A ja stałem obok niego.
Wiem, że to ty byłeś. Przez was mi teraz gorzej idzie.
No bo kurze jajo jest. A, spokojny strzał.
Spokojnie, jak ktoś biegnie bokiem, nie?
Jakiś gościu próbował mnie z noża wziąć, ale... A, to ty, nie miałem szans.
Ja już widziałem, że ty tam idziesz, to a mówię, czemu cię nie wziąć?
No właśnie, czemu by cię nie wziąć?
Aj! Aj!
Headshot, ładnie.
Headshot, boom plus headshot.
Coś zbyt bezsensownie biegasz teraz. Ale...
Kto tu biega bezsensownie?
No niestety, ale odrzut. Więc może zmienię peczęga na MP7.
O, granat. Dobra. Jeszcze mnie zdążył zabić, no co za gość.
Jak to ty skakałeś? Serio?
Nie wiem, ale ktoś mnie uleczył.
Ach!
Nieładnie tak dachem. No patrz, to jest gość, szacun dla kurzego jaja, nie? Już normalnie, już prawie przeładowałem. To już sobie myślę, ach, już go pocisnę, nie, nie ma szans, a tu co lipa.
Nie wiem, czy poprawnie powiedziałeś, ale... Ach, jakiś głupek mnie zabił. MP7 jednak się nie sprawdza. A może MG36? Powie, że to się sprawdzi.
Jak go znając, przyjdzie sobie górą kurze jaja.
Nie powiedział, gdzie on jest, ale dzięki niemu wygrywamy, więc nie obraź się, nie powiem ci niczego. A zabiłem gościa, ale też mnie zabili.
<laughs> Ja go podniosłem.
Mechanika. Technika.
Nie wiem, ale 4 na 4 jest. O, żeż ty, sorry, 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 gościu, nie chciałem.
A, się zdenerwował na mnie.
Nie chcę ci nic mówić, ale kosimy wam dupy.
Ale przy takiej ilości osób tak jestem zdziwiony, że kurze jajo tak dobrze mu idzie. Jest tak mało osób.
Taka racja, że jemu zawsze dobrze idzie. Ajej, już prawie strzelałem. MG36 niby mieli zmniejszyć odrzut, o, karabin szturmowy medal. Niby mieli zmniejszyć odrzut, a jednak odrzut jest, mi się zdaje, że jest taki sam. Wiesz co, ta rozgrywka jeszcze będzie trwała i trwała i możemy się nie doczekać. No co?
Poczekaj.
Nie, chyba się pożegnamy, to chyba będzie na tyle, bo ten materiał już nudny będzie.
No. Tak.
A więc z tej bardzo pasjonującej rozgrywki żegna się z wami
No to Filap 7-3 i
oraz Mefistofeles.pl. Siemanko.